Zawsze chciałem coś tworzyć. Zawsze chciałem e, zrobić coś z niczego, e, mieć, mieć wpływ na materię. Tu mamy mini rzeźbę w formie dwóch żurawi. To jest czysta forma, nie ma tu żadnych szczegółów, powstało to na szybko. Jest to, jak widać, skorodowane, dlatego że miało to być surowe, tak jak surowy jest ten kamień, na którym to stoi. Kowal artysta różni się od kowala rzemieślnika tym, że jest ten element artystyczny, czyli, czyli w zasadzie do pewnego momentu nie różnią się, dlatego że są rzemieślnikami i muszą się znać na swoim fachu, czyli po, muszą znać wszystkie podstawowe techniki kowalskie, tylko że kowal artysta potrafi je kreatywnie wykorzystać do, do rzeczy, które mają być, oprócz tego, że mają być użytkowe, to mają być też jeszcze ładne. Jesteśmy w ogrodzie, w którym jest moich parę prac artystycznych. Chciałem pokazać elementy, które powstały w naszej kuźni. Jest to ogrodzenie w formie drzew z wykutymi liś-, liśćmi, gałęziami. Całość tworzy szpaler roślin. Wykonane wszystko przeze mnie, każdy liść ręcznie wykuty. A tu mamy fontannę, która powstała z miedzi, spatynowana już w tej chwili. A teraz idziemy do elementu, który powstawał dosyć długo. Każdy element tej konstrukcji został ręcznie wykuty. Każda bruzda ma swoją ilość młotków, swoją ilość uderzeń. Tworzy to ładny element konstrukcyjny i ozdobny w tym ogrodzie, nawiązujący do całości ogrodu. Wszystko jest w tym samym klimacie zrobione. No, zajęło to sporo czasu wykucie, wykucie tego elementu. Jest to konar drzewa, na którym są takie elementy jak ptaszek, który się rusza. Są liście, gałęzie, lampy. A to jedna z moich ulubionych rzeźb, która przedstawia żuka, który toczy kulę. Kulą jest, jak widać, świat. No i interpretację tego pozostawiam każdemu do przemyślenia. Skończyłem szkołę technikum mechaniczne, w którym miałem taki dział y, kuźnia, ale w tym momencie, kiedy miałem ten dział kuźnia, nie bardzo byłem zainteresowany tym, y, żeby, żeby w tym zawodzie pracować, bo nie chciałem się brudzić, jak każdy młody, który nie chce się brudzić, chce mieć czystą, fajną pracę. Ale w głowie miałem coś takiego, że zawsze chciałem tworzyć, więc yy, pomyślałem, że może to spróbuję, może w tą stronę. No i od tego momentu zaczęło się kowalstwo. Dlaczego to lubię? Dlatego, że mam wolną rękę w tym wszystkim. Kowal może ma możliwość pokazania tego, co, co ma w głowie, jakichś swoich artystycznych projektów i tak dalej. I tu wchodzimy wtedy w kowalstwo artystyczne, czyli w coś, co jest może nieoczywiste, ale pokazujemy ludziom, jakie piękno można wydobyć z, ze zwykłej stali.
Sztuka jest sztuką, ale żeby ją wykonać, trzeba ciężko fizycznie pracować. To się samo nie zrobi. Musimy poświęcić czas, poświęcić pracę, energię na to, żeby to wykonać, żeby przekuć elementy. To się robi w dużej mierze ręcznie, młotkami, więc ilość powtórzeń, uderzeń młotkiem, nawet jeżeli ten młotek wygląda na lekki, wygląda na dwieście gram, ale jeżeli uderzy się nim w trakcie dnia pięć tysięcy razy, no to już się nie robi lekko, to już jest ciężko. Stal się grzeje po to, żeby była bardziej plastyczna, po to, żebyśmy mogli ją formować, bo ona się zupełnie inaczej zachowuje na gorąco jak na zimno. Na zimno jest twarda, niepodatna na, na zginanie, a na gorąco jest miękka jak plastelina. W tym momencie stal nie powinna dawać iskier, dlatego że ona w tym momencie wypala się w niej węgiel i traci swoje właściwości. Ale z tego jeszcze, jeszcze coś uratujemy, dlatego że to ma być element ozdobny, więc nie będzie potrzebował, nie będzie przenosił żadnych obciążeń, więc jeszcze da się to uratować. Jak kuję, jak pracuję, to skupiam się tylko na tym, co robię, nie zaprzątam myśli jakimiś rzeczami pobocznymi, jakimiś, które mnie stresują, czy bo każdy w życiu ma jakieś swoje stresy, tak? Ja, ja, dlatego mówię, że to jest dla mnie jak medytacja. Każdemu polecam trochę pokuć i wejść w ten świat, zobaczyć, jak to, jak to jest, jak to wygląda. Poza tym praca fizyczna dla kogoś, kto pracuje umysłowo, też jest bardzo atrakcyjna. W kowadle wykorzystuje się krawędzie też jako formy do y, wstępnego przekucia metalu do kształtu, który będziemy chcieli później wykorzystać. Dlatego wykorzystuję te, te wszystkie zagięcia, jak zobaczycie później, one wszystkie będą wykorzystywane. Stal w momencie, kiedy się ochładza, jest coraz mniej podatna na kucie i coraz więcej siły trzeba do tego przyłożyć. Więc jeżeli chcemy pracować cały dzień i wytrzymać ten cały dzień przy pracy, to musimy pilnować, żeby ta stal miała odpowiednią temperaturę. Najlepiej, jeżeli ma około tysiąc sto do tysiąc dwieście stopni. Dzieci zaczęły ze mną pracować mając kilkanaście lat, przychodziły do kuźni, e, widziały to, co ja robię, chciały same spróbować. No ale teraz jest tak, że jeden, jeden młodszy syn po, jest, bardziej poszedł w muzykę, więc zajmuje się muzyką, a starszy syn pracuje ze mną, tworzy rzeźby, bierze udział przy projektowaniu i tworzeniu różnych rzeźb, sztuki i też tworzy swoje własne rzeczy.
To są przykłady moich rzeźb. Wszystkie powstały ze złomu w momencie, kiedy naszła mnie wena i miałem chwilę wolnego czasu. Ta rzeźba przedstawia człekokształtną kreaturę z karabinem. Następnie jest pająk, który w większości jest wykonany z wycinków, które pozostały po obcinaniu stali i jakichś dodatkowych kół zębatych i łańcucha. Oraz modliszka, która powstała w zupełnie ten sam sposób jak pająk.
Nie każda praca wymaga artyzmu i nie każda praca też wymaga bycia zero-jedynkowym rzemieślnikiem, tak? Czasami trzeba bardziej ruszyć głową niż ręką w tej robocie. W tej pracy tata nauczył mnie przede wszystkim używania abstrakcyjnego umysłu, ponieważ danie instrukcji zero-jedynkowej w podpunktach, jak coś zrobić, to myślę, że każdy mógłby mnie tego nauczyć. Ale być moim autorytetem w podejmowaniu decyzji, jak ustalić proporcje pewnych rzeczy, czy, czy coś wykuć w taki sposób, a nie inny, to tylko on mógł mnie tak naprawdę nauczyć. I yy, w momencie, kiedy on mi przyznawał rację, że coś zrobiłem dobrze, to tylko wtedy wiedziałem, że zrobiłem coś dobrze.
Jednym z ludzi, którzy tutaj z nami współpracują, jest Adrian Dubiński z zespołu Materia, gitarzysta. Człowiek, który się zajmuje heavy metalem, czyli ciężkim metalem, tak jak my. My się zajmujemy tym metalem fizycznie, on się zajmuje tym metalem bardziej metaforycznie, to jest jego ciężkie granie.
Związek kowalstwa artystycznego z muzyką metalową. Myślę, że to przede wszystkim w samej nazwie pojawia się metal, więc tutaj, tutaj pracujemy przy czymś podobnym. No a z drugiej strony jest też coś takiego, że gdybyśmy wzięli te wszystkie dźwięki, które u nas tutaj się wydobywają, czyli uderzanie młotkiem, szlifierką, czy nawet jakieś maszyny, ułożyli w jakimś rytmicznym sensie, to tak naprawdę powstałaby z tego muzyka i prawdopodobnie nawet by brzmiała dość metalowo.
Bierze też udział w tworzeniu tych niektórych rzeczy, które tutaj tworzymy. Tworzymy, stworzyliśmy statyw dla wokalisty zespołu Materia, który przedstawia Anubisa z elementami egipskimi, z którym jeżdżą na koncerty i z tego, co słyszałem i, i w wywiadach, to robi to wrażenie.
Jak widać, jest tutaj e, taki jakby wilkopies z przodu. Mamy tutaj też logo, takie drzewko nasze. Jest też księżyc. No jest dużo ciekawych rzeczy, ale generalnie, tak jak mówię, tutaj główną robotę wykonali tutaj chłopacy, nie? Czyli Michał z Krzyśkiem.
To nie jest jedyny zespół, dla którego zrobiliśmy coś takiego. Zrobiliśmy też nowe logo dla Nergala z zespołu Behemoth. Spodobało im się to, co robiliśmy. Dostali nasz numer telefonu, przesłali koncepcję. My zrobiliśmy według tego, jak my uznawaliśmy, jak to ma wyglądać. Z tego, co wiem, to są bardzo zadowoleni, robi to wrażenie i, no i jesteśmy wszyscy zadowoleni z tego powodu. I teraz jesteśmy na etapie robienia statywu dla wokalistki zespołu Manam. Teraz zrobiliśmy ostatnio taki, taki statyw w formie dwóch szkieletów z czaszkami dla artysty Chivasa.
Moim zdaniem kowalstwo przetrwa ze względu właśnie na sztukę, na ten element sztuki. Ono może nie przetrwa w sensie takim przemysłowym, dlatego że dzisiaj są maszyny, które zastępują kowali i robią to dużo bardziej precyzyjnie, ale ręczna robota zawsze będzie w cenie. Mając na uwadze to, że to będzie jeden element, nie będzie to seryjna produkcja, tylko to będzie jeden niepowtarzalny element. Zagrożeniem dla kowalstwa jest coraz cięższy dostęp do koksu. Ze względu na to wszystko, co się dzieje na elementy ekologiczne, coraz ciężej nam zdobyć koks. I teraz kucie w koksie to jest ta cała dusza tego kowalstwa. To palenisko z koksem, nagrzewanie tego materiału, to jest to, o co chodzi. Jeżeli będziemy to nagrzewać w gazie czy elektrycznie, da się to zrobić, ale nie będzie już w tym tej duszy. To nie będzie, to nie będzie już to kowalstwo, które było. Ja myślę sobie tak, że czasami jakbym przestał to robić, to i tak w pewnym momencie wróciłbym do tego kowalstwa, bo to jest taka, po prostu czuję, że to było przeznaczone, że, że to tak miało wyglądać.